Dzień dobry. No, z wyjścia to skorzystamy jutro. A na dzisiaj będziemy tu mieszkać. To jest salon. Mam ogromną lodówkę. To jest kuchnia. No więc żadnych rewelacji, jak zawsze. Toster, czajnik i maszyna do kawy. Teraz idziemy do mojej sypialni. Mam dwa łóżka, ale oczywiście tylko z jednego będę korzystał. Tym razem mam air condition, ale ten dom jest akurat dobrze zaizolowany, także temperatura z zewnątrz jakoś nie przenosi się do środka i jest naprawdę przyjemny chłodek. To jest moja łazienka i oczywiście prysznic. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich, jak zawsze serdecznie. Wybrałem taką zaciszną uliczkę po przybyciu na miejsce i nawet jeśli jeszcze nie wiecie, gdzie jestem, to zorientujecie się w trakcie filmu. O, tutaj mamy jakieś żyjątko, no niestety już nie żyjątko. Dobra, wracamy do sedna sprawy. Oj, wiele się działo. Wiele się działo w ciągu ostatnich 24, a może 30 godzin. Miałem zrobioną rezerwację, była potwierdzona, była zapłacona i nagle okazało się, że nie mam rezerwacji, a więc musiałem szukać kolejnej miejscówki. Początkowo miało to być Port Louis. Może miał to być Port Louis. Tak, tak chyba brzmi lepiej. Ale stwierdziłem, że jednak nie. Tak jak wspomniałem wam wcześniej, pomyślałem, że przyczaję się bliżej lotniska i zrezygnowałem z Port Louis, tym bardziej, że za pierwszym razem ten Port Louis nie okazał się szczęśliwym wyborem, ponieważ moja rezerwacja po prostu przestała być moim miejscem noclegowym. Okazuje się, że są fully booked, to znaczy wszystkie łóżka zajęte.
No i tyle z tego. Co jeszcze? Dziś rano opuszczając nawet nie Beau Bassin-rose Hill, bo ja mieszkałem przynajmniej 3 km od Beau Bassin-rose Hilla do głównej drogi, tej łączącej Beau Bassin-rose Hill z Port Louis. Miałem 2 km. Tak więc dzień rozpocząłem z dużym opóźnieniem. Nie będziecie zaskoczeni, jeśli powiem, że padał deszcz. I musiałem przeczekać ten deszcz. Powiem wprost, nie chciałem wydawać kolejnych 5 funtów na taksówkę. A więc postanowiłem przejść ten odcinek. Jak wiecie, byłem w nim zaprawiony przez dosyć duży okres, dosyć długi okres czasu. W związku z czym tym razem było to trochę bardziej uciążliwe, bo musiałem ten odcinek pokonać z moim plecakiem i walizką, ale pokonałem. Z tym, że nie chciałem tego robić w deszczu, ponieważ musiałbym kontynuować moją podróż kompletnie mokry. Musiałem przeczekać, aż ten hałaśliwy samochód przejedzie. Wreszcie po godzinie przestał padać deszcz. Mój host Patrick przyszedł odebrać mój pokój. Nie wiem, czego się spodziewał, że co, że ściany pomalowałem, czy podłogę porysowałem. W każdym razie przyjechał rano odebrać pokój. Praktycznie rzecz biorąc, cały ten czas byłem tam sam. Na początku wprowadziło się po kilku dniach para Hindusów z Norwegii, ale oni się wyprowadzili dosyć szybko. Praktycznie ich nie było cały dzień. Ona chyba miała jakąś rodzinę tutaj, ponieważ przyjeżdżała rano. Nie byli małżeństwem, od razu zaznaczę. Przyjeżdżała rano, gdzieś tak około godziny 9, 10. Zabierała go gdzieś, potem przywoziła około 17, 18 i jechała z powrotem, prawdopodobnie do swojej rodziny, i tam nocowała. Także tak to wyglądało. Ostatnie 2 dni spędziłem z ludźmi z Rodrigues. Bardzo mili ludzie, trochę imprezowali, ale naprawdę fajni i sympatyczni.
No tak w ogóle, jeśli jednak ktoś zdecyduje się przylecieć na Mauritius, to polecam wyspę Rodrigues. Ja już nie mam czasu pojechać tam, a polecieć tam, bo to jest wyspa sąsiadująca z właśnie tą główną wyspą, ale wy, myślę, że warto. Z tego, co rozmawiałem z tymi ludźmi, a poza tym Patryk, mój host, który pracuje dla rządu i czasami jeździ na Rodrigues służbowo, polecił mi bardzo to miejsce. Niestety miałem zabukowany to ostatnie moje miejsce zamieszkania na 4 tygodnie i już nie miałem czasu sprawdzić, jak Rodrigues wygląda. Ale ze zdjęć i z opowieści Patryka i ze zdjęć, które mi pokazał, wygląda naprawdę przepięknie. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta świątynia, którą przed chwilą Wam pokazałem. Teraz przechodzimy koło tej, którą już znacie. I tak się zastanawiam, wejść, nie wejść, wejść, nie wejść. Widzieliśmy ją już. A więc czy jest sens? No i chyba jest zamknięta.
Tak, jest zamknięta, czyli nie musimy się dłużej zastanawiać, co robić. Czy wchodzić, czy nie wchodzić. Ona jest naprawdę ładna i wyjątkowo zadbana. Chyba najbardziej zadbana świątynia, jaką widziałem tu na wyspie. Oprócz wyspy Rodrigues polecam również, bo zwróciło moją uwagę w drodze z Port Louis do miejsca, w którym właśnie jestem, oczekując na mój wylot. Miasta, którego nazwę napiszę na dole. Wygląda naprawdę bardzo nowocześnie i no, zrobiło na mnie duże wrażenie. Przejeżdżając przez nie, żałowałem, że już nie mam czasu tam pojechać i zobaczyć tego miasta od środka. Niestety, jadąc do Port Louis, byłem pod wrażeniem, że są to przedmieścia Port Louis. No niestety, jest to zupełnie osobne miasto, a umknęło ono mojej uwadze, ponieważ kierowcy tutaj nie mają zwyczaju informować was, na jakiej stacji jesteście. Także stąd moja pomyłka. No ale trudno się mówi, już za późno. Nie będziemy płakać nad rozlanym mlekiem. Miasto jest pełne bardzo nowoczesnych budynków, naprawdę piękna architektura. Oczywiście daleko od tej, wiecie, z którą mieliśmy do czynienia w południowej Ameryce. Jest naprawdę bardzo nowoczesna i całe miasto, myślę, że warte jest odwiedzenia.
Bardzo mi się podoba mój pokoik, muszę wam powiedzieć. A dosłownie pachnie, pachnie wciąż budową. Widać, że niedawno była ukończona budowa tego obiektu. Miło mieć własną kuchnię, nie wspomnę już o łazience, którą zawsze staram się mieć własną. No chyba, że coś, no to wtedy niestety muszę ją dzielić gdzieś tam z kimś, mając własny pokój. Jak wiecie, jak do tej pory udało mi się okrążać hostele szerokim łukiem. Nie wiem, tak czy nie, oczywiście nie mam nic przeciwko hostelom, po prostu ja nie wyobrażam sobie spać w jednym pokoju z kilkoma osobami. Może to jakaś jest social fobia, może. Wszystko mi jedno. Możecie mnie oceniać jak tylko chcecie, wcale się nie będę bronił, wręcz przeciwnie, przytaknę wam. Tak, macie rację, mam fobię. Mam zdecydowanie fobię. Wpadłem na chwilę do mola, bo potrzebuję trochę drobnych, żeby przeżyć do mojego wylotu. Już skończyły mi się moje rupie, starałem się być ostrożny, żeby znów nie wymienić za dużo i zostać w kieszeni z pieniędzmi, których nie będę już potrzebował.
A teraz czas już wracać do mojego obozu tymczasowego. Odpocząć po tym dniu pełnym wrażeń. I do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Na zakończenie tego dnia jeszcze jedna refleksja. Mam wrażenie, że Beau Bassin-rose Hill to najbardziej deszczowa okolica na tej wyspie. Nigdy mi nie przyszło do głowy sprawdzić pogodę w okolicach Mahebourg, w okolicach Grand Bay. Po prostu wydawało mi się, że jeśli pada w Beau Bassin-rose Hill, no to pada na całej wyspie. Ale po całym dniu spędzonym w Mahebourg zacząłem się zastanawiać, dlaczego tu słońce nie zaszło ani na chwilę. Cały dzień żaróweczka włączona równo. Nawet teraz, u schyłku dnia, również słońce świeci. I ptaszki śpiewają jak zawsze. Tak więc może należy unikać Beau Bassin-rose Hill w przypadku Mauritius. Tak wygląda budynek, w którym spędzę moją ostatnią noc na wyspie. A tuż obok London Way. Mówiłem wam, że nówka sztuka. A gdyby ktoś był zainteresowany mieszkaniem tu, no to macie namiary. Teraz to już naprawdę do jutra. Już nie będzie żadnych dodatków.